No, pokażę Wam teraz, gdzie będę montować właśnie wodospad. No, wymarzyło mi się, moi drodzy, takie szaleństwo, że tutaj właśnie w basenie chcę mieć po prostu wodospad. Jest już jacuzzi, jest głęboko, można skakać, nurkować 3,5 metra głębokości, ale brakowało mi cały czas wodospadu. Ale nie takiego zwykłego, tylko taki, żeby napieprzał po głowie po prostu jak w aquaparkach czy w prawdziwych górach. Tu w Tajlandii zresztą mamy dużo właśnie wodospadów. No i gdzie sobie wymyśliłem, słuchajcie, to Wam pokażę, popatrzcie się. Tutaj wymyśliłem właśnie, jak widzicie, jest już rozłożone rusztowanie, że wodospad będzie właśnie tutaj na dachu i on będzie się wlewał tutaj do basenu, mniej więcej. Widoczek będzie przepiękny jak zawsze. Natomiast możecie zobaczyć jedną ciekawą rzecz, że Tajowie właśnie w ten sposób budują rusztowania, czyli z bambusa. Nawet często przy budowie jakichś wysokich budynków kilkudziesięciopiętrowych zobaczycie, że jest to bambus lekkie, sztywne i używają czegoś takiego, mimo tego, że ja mam profesjonalne rusztowania gdzieś tutaj też w domu. Także budujemy po tajsku, pokażę Wam za jakiś czas efekt, jak wygląda wodospad w Tajlandii.